Się powiedzieć i wtedy też pozycję lidera Gorzowianie zapewnili sobie na koniec rundy zasadniczej. No ale tu mamy bieg dziesiąty. Tobiasz Musielak, Bartosz Zmarzlik, bieg numer dziesięć i nie będziemy chyba czekać pięciu sekund, które pozostały do końca zegara dwóch minut. No i teraz dobrze Rybniczanie, ale nie gorzej Bartosz Zmarzlik, został Hubert Czerniawski, ale to nie jest jak tak istotne jak to, co robi teraz Bartosz Zmarzlik. Bartosz Zmarzlik był trzeci, a teraz jest pierwszy. Bartosz Zmarzlik, fantastyczne rozegranie początku tego biegu i zostawia za swoimi plecami Rybniczan, ale ci jeszcze nie powiedzieli ostatniego słowa, bo podrażniony teraz będzie Australijczyk Max Fricke, ta przyszłość Australii, jeśli chodzi o czarny sport. Dostał potężną sprycę przed chwilą Max Fricke i to go spowolniło, ale jest znowu bardzo blisko. Proszę, jak szybko się pozbierał, jak szybko odrobił ten dystans dzielący go od Bartka Zmarzlika. Ach, teraz błąd, za mocno się wykontrował w pewnym momencie, minimalnie za mocno Max Fricke i tu z wyjścia już nie mógł pociągnąć, nie mógł wyprzedzić Bartka Zmarzlika, ale będzie miał jeszcze na to jedno okrążenie. Broni się Bartek, tak naprawdę Bartek jedzie w tej chwili swoje. Na trzeciej pozycji podróżuje Tobiasz Musielak, no ale tutaj znowu Max Fricke i Bartosz Zmarzlik. Max Fricke teraz wypuszcza się szeroko, szeroko pod bandę, bliżej krawężnika. Zmarzlik, Zmarzlik czy Fricke, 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 Max Fricke, ależ to był atak tutaj. Tytułem Max Fricke w biegu dziesiątym. Fenomenalny ten atak do końca, szeroko się wypuścił. No i co mamy w efekcie?
I kolejna trójka.
cztery do dwóch, tak, kolejna trójka.
Kolejna trójka.
Się oceny tego, co zrobił tutaj Max Fricke, bo po prostu zrobił coś fenomenalnego.
No przede wszystkim zauważmy, co zrobił Bartek w pierwszym, w, pier, w pierwszym łuku, w pierwszym, na pierwszym okrążeniu tutaj.
Bartek.
Naprawdę pojechał znakomicie. Pomimo nie najlepszego startu, bardzo dobrze znalazł się na pierwszym łuku. Mam wrażenie, że troszeczkę sam się oszukał na tym ostatnim okrążeniu, bo, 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 bo jechał, wybierał naprawdę takie no chyba najbardziej optymalne, optymalny tor jazdy przez trzy i pół okrążenia i ten ostatni łuk zdecydował, żeby pojechać, pojechać przy krawężniku. Być może dlatego, że, że właśnie Max cały czas straszył go, warczał mu to z jednej, to z drugiej strony i, i, i
No i tym istotniejsze ta, ta akcja Maxa Fricka dla gospodarzy, ponieważ wygrali ten bieg cztery do dwóch, tak to byłoby trzy do trzech, ale tutaj
W tym.